Sytuacji, co dzisiaj Grecja było państwo, które jeszcze nie tak dawno się nazywało jako Republika Węgierska. Jednak potrafili przezwyciężyć te problemy gospodarcze i przy okazji rozwiązali sprawy ustrojowe, ideowe, tożsamościowe. I mam takie pytanie i apel. Pytanie, czy jest, są perspektywy, aby Polska weszła na węgierską ścieżkę, a apel, żebyście może panowie więcej w swoich felietonach pisali o reformach, jakie są teraz na, na Węgrzech. Dziękuję.
Bardzo dobre, bardzo dobre pytanie. Proszę Państwa, niewykluczone, że ten scenariusz się powtórzy, ale co się działo na Węgrzech? Ludzie od lat protestowali na ulicach. Dochodziło do walk z policją. A zaczęło się od szczerego wyznania socjalisty Gyurcsányego, któremu się wymknęło, że oszukuje naród od paru lat. To poszło w lód, ludzie się zdenerwowali i zamanifestowali, ale to trwało wiele, wiele lat. I w końcu wyłonił się, pojawił się Orban. I to, co oni zrobili przez ostatnie miesiące, no to można być naprawdę pełnym podziwu. Poczynając od konstytucji z ich preambułą, która się odwołuje do świętego Stefana, do wartości chrześcijańskich właśnie, kończąc chociażby na ich obecności w Częstochowie, kiedy dziękowali e, Matce Boskiej za e, te ostatnie zmiany e, i reformy. No, w Polsce, z tego co wiem, też się szykuje taka właśnie e, złe słowo inicjatywa, ale Państwo pewnie słyszeliście, chodzi o tę krucjatę różańcową. E, to jest skuteczna broń. E, tak Austriakom udało się e, pożegnać Sowietów, którzy wcale nie mieli ochoty po czterdziestym piątym roku zostawić Austrię jako kraj wolny. I taka krucjata różańcowa miała miejsce na Węgrzech. W tej chwili, z tego co wiem, wiele środowisk organizuje się i, i proszę Państwa, modlitwa jest bronią, jest naprawdę skuteczną bronią. No, historia nasza tysiącletnia dowodzi tego.
Jeśli można, jeśli można kilka słów wyjaśnienia. Otóż wydaje mi się, że na Węgrzech obecnie dzieje się, mamy do czynienia z podobnym procesem, jaki u nas y, Moment, miał moment kulminacyjny w roku dwa tysiące piątym. Otóż przypomnę, że w roku dwa tysiące pierwszym Sojusz po katastrofie Akcji Wyborczej Solidarność, całkowitej katastrofie, Sojusz Lewicy Demokratycznej miał wynik wyborczy powyżej czterdziestu procent. W zasadzie to wystarczało do samodzielnego rządzenia, ale na wszelki wypadek Sojusz Lewicy Demokratycznej dobrał sobie P S L, które ma, jak Państwo wiecie, stuprocentową zdolność koalicyjną, a może nawet większą, i Marka Pola jako taki, taką resztkę Unii Pracy. Chciał go mieć u siebie, a nie gdzieś poza sobą, bo to na wszelki wypadek, a nuż tam zacznie coś fikać, więc lepiej go mieć pod kontrolą. I wydawało się, że no, już mają całą pulę. I rzeczywiście tak było. I doszło do nieporozumienia w klubie gangsterów na tle podziału łupów. W takim do wiadomości publicznej się przedostał tylko wierzchołek góry lodowej, jak Rywin przyszedł do Michnika z propozycją korupcyjną. To było to wyraz tego, tych nieporozumień w klubie gangsterów. I doszło do... Bo co Rywin chciał od Michnika? Rywin dobry kupiec, wiadomo. Chciał, żeby Michnik mu dał piętnaście, czy tam półtora miliona dolarów, już nie pamiętam ile to, siedemnaście i pół nawet, o, za, od, za, taką, za takiej prowizji. Ale Michnik jeszcze lepszy kupiec. Bo Michnik pomyślał sobie, że po co on ma dawać Rywinowi ten piętnaście czy siedemnaście milionów dolarów, kiedy on nagra tę propozycję na magnetofon, a potem będzie straszył tym nagraniem premiera Millera. No to wtedy premier Miller przestraszony odda mu Polsat za darmo. To lepszy kupiec jest, prawda? Ale premier Miller, Miller jeszcze lepszy kupiec. Bo on pomyślał sobie, że jak on przetrzyma redaktora Michnika tak na bezdechu przez pół roku, to potem niech go on sobie straszy. I rzeczywiście, jak się pan redaktor Michnik w grudniu dwa tysiące drugiego roku zorientował, że, że premier Miller go robi w konia, no to ogłosił wyniki śledztwa dziennikarskiego, ale w grudniu za, na pierwsze pytanie, jakie było, co żeś robił przez tyle miesięcy? Ano, prowadziłem śledztwo dziennikarskie. Oczywiście nikt to już nie uwierzył. Otóż doszło jednak w rezultacie tych wszystkich nieporozumień w klubie gangsterów do całkowitej dekompozycji obozu politycznego, który nazywamy S L D. I wyrazem tej całkowitej dekompozycji była taka odkrywka w postaci sierocego rządu Marka Belki, szczęśliwego posiadacza aż dwóch pseudonimów operacyjnych.
Otóż rząd Marka Belki był rządem sierocym, bo nie przyznawało się do niego żadne ugrupowanie parlamentarne. A rządził sobie mądrze i wesoło przez cały czas, jakby nigdy nic. Co to było rząd Marka Belki? Ano to siły wyższe, te, które naprawdę państwem rządzą, musiały przejść na ręczne sterowanie. Musiały przejść na ręczne sterowanie. Już żadnych pozorów się nie udało sklecić tak szybko. I trzeba było wysunąć towarzyszy z zasłony na pierwszą linię. I to wytwarza polityczną próżnię. To wytworzyło polityczną próżnię, w którą wskoczył Jarosław Kaczyński, Prawo i Sprawiedliwość i tak dalej. Ale, ale, no też to były takie w, w pewnym stopniu usiłowania nieudolne, bo wysadzenie układu w powietrze przy mocy takich detonatorów jak Janusz Kaczmarek, Kornatowski i inni, no to po prostu jak się to okazało, że Janusz Kaczmarek, szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, które miało przecież wysadzać, prawda, układ w powietrze, kiedy Janusz Kaczmarek został przyłapany, jak składa sytuacyjny meldunek dzienny o dwunastej w nocy swojemu prawdziwemu przełożonemu, no to trzeba było kończyć zabawę, bo widać było, że to nic nie będzie. I w dwa tysiące siódmym roku sytuacja się znalazła pod kontrolą ponownie. Ponownie, bo te nieporozumienia w klubie gangsterów zostały całkowicie wyjaśnione. I nowy kompromis, nowy kompromis został zawarty i notariuszem tego kompromisu, notariuszem został Donald Tusk. Dla, i to wyjaśnia, proszę Państwa, przyczynę, dla których Donald Tusk nie może zwolnić żadnego swojego ministra. Nawet kiedy, bo oni, nie, oni mu nie podlegają. Oni mu nie podlegają, bo oni są, bo oni są legatami, oni są legatami poszczególnych części dyrektoriatu tego tajniaczego, który rzeczywiście Polską rządzi. Więc on, oni mogą być zmienieni tylko wtedy, kiedy dyrektoriat zarządzi, tak? No to tam na przykład drzewie ten yy, minister Klich, no już nie jest naszym przedstawicielem, to wtedy premier Tusk go może zdymisjonować. Natomiast w innym, w innym przypadku nie. I podam przykład takiej sytuacji. Premier Tusk przez nikogo nie naciskany publicznie powiedział, że jeżeli minister Grad, minister Skarbu Państwa, nie znajdzie w określonym terminie strategicznego inwestora dla stoczni, to on go zdymisjonuje. No i minął termin, minister Grad nie znalazł strategicznego inwestora dla stoczni. I co zrobił premier Tusk? Zaczął mamrotać, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Bo ktoś mu wyjaśnił, słuchaj no kolego, czy od kiedy masz te objawy?
Prawda? No, i on natychmiast wychował. I, dla, i pytanie jest, i w, na Węgrzech, na Węgrzech wystąpiła ta sama sytuacja, o czym wspominał pan redaktor Reszczyński, że premier Gyurcsány doprowadził do całkowitej dekompozycji tego obozu władzy. W rezultacie wytworzyła się próżnia polityczna, w którą wskoczył Fidesz. I pytanie, jak długo mu pozwoli Unia Europejska, ten biurokratyczna międzynarodówka, jak długo mu pozwoli Fundusz Walutowy i Bank Światowy. Dlatego, że, proszę zwrócić uwagę, konstytucja węgierska została uchwalona i natychmiast została skrytykowana nie tylko przez pana redaktora Michnika, bo to wiadomo, prawda, ale również przez władze Unii Europejskiej. Jaki to jest sygnał? To jest ważna informacja, że poszła pod zatwierdzony prąd. Pod zatwierdzony prąd. To znaczy, że no, na razie tam tolerujemy tego Orbana i tak dalej, ale będziemy go